Witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę złotnica żółta. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Złotnica żółta, gatunek roślin należący do rodziny żółtakowatych. W naturze występuje w Afryce Północnej, Algieria, Tunezja, wschodnich i południowo-wschodnich rejonach Europy Bułgaria, Bałkany, Rumunia, Grecja, Włochy i Ukraina, Krym, oraz na Kaukazie, Armenia i Gruzja, i w Azji Zachodniej, Cypr, Izrael, Jordania, Liban, Turcja. Ponadto jest uprawiany w wielu krajach świata. Łodyga jest wzniesiona, prosta, sztywna, o wysokości wraz z kwiatostanem do półtora metra. Wyrasta dopiero w okresie kwitnienia rośliny, jako pęd kwiatowy. Liście są wąskie, mieczowate, podobne do liści traw. Kwiaty natomiast są zebrane w duży kwiatostan na szczycie łodygi. Pojedyncze kwiaty mają gwiazdkowaty kształt. Kwitnie w maju i czerwcu. Jest uprawiana jako roślina ozdobna. W Polsce wskazane jest okrywanie jej na zimę. Jest łatwa w uprawie. Nie ma specjalnych wymagań co do ziemi, wystarcza jej zwykła ziemia ogrodowa. Najlepsze jest stanowisko w pełnym słońcu. Przed kwitnieniem wymaga obfitego podlewania. Rozmnaża się przez nasiona lub przez podział, najlepiej późną jesienią lub wczesną wiosną. Przy dzieleniu roślin należy uważać, by nie uszkodzić korzeni. Roślina idealna na rabaty bylinowe, do ogrodów naturalistycznych, żwirowych i skalnych. Posadzona w większej grupie na trawniku będzie też atrakcyjnym soliterem. Złotnica, jak sama nazwa wskazuje, kwiaty ma koloru żółtego, gdzie ubarwi każdy ogród.